No dzień dobry, witam bardzo serdecznie, z tej strony Dozo.
So sorry, of course you are, Your Highness.
Lecimy z Vanguardem.
Hey, Bluey, wake up.
Dalsze odcinki. Podobno jesteśmy około, w około siedemdziesięciu procentach, także możliwe, że niedługo skończymy.
You're gonna want to see this one. Play the damn cards.
Druga sprawa, zostawcie łapę w górę i komentarz, co sądzicie o, o Vanguardzie do tej pory. Jestem ciekaw. I jeszcze druga sprawa.
No way!
Wiem, że wczorajsze odcinki, możliwe, że dzisiejsze też, na początku mają słabą jakość. To dlatego, że YouTube przetwarza. YouTube niestety musi chwilę przetworzyć filmy, żeby ta jakość była lepsza.
You rats follow me. Try and act like
Ale to zawsze dajcie jakąś godzinę następną i wróćcie za godzinę po prostu i obejrzyjcie odcinek, wtedy będzie normalna jakość. Także jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków z kampanii, teraz macie już je przetworzone i na spokojnie możecie oglądać. No i w sumie tyle.
What a way to say no to him, Bluey.
Grajmy. Alright. Także y, może będzie wątek polski. No akurat jeżeli chodzi o szczury Tobruku, to Polacy odegrali dosyć istotną rolę.
You're lucky.
Także Owen...
I was about to make Shut up, Des. You've never beat me in anything.
Nie chodziło mi o ten karabin, jak wcześniej mówiłem o magazynkach wkładanych od góry. Chodziło mi o Brena. Prawdopodobnie. Alright. Dzień dobry, witam. Co wysadzamy? Wielki kanion robimy. Nice.
the explosives are ready.
Jest.
Lucas and I set them ourselves. Sir?
Man your position. The timing must be perfect.
No, stary.
I need you all to focus.
Pewnie. Tylko czym mam wcisnąć?
Got eyes on them.
Zakładam, że F.
Hang on now. What's that in the lead?
I said be quiet. Ah, ah, ah. I'll do the honors, thank you.
Sir, Mark is that first rock.
Yes, I know.
Okej.
That's a tank.
Well, <laughs> Germans have tanks, Private.
No, but the armor's too thick. We didn't pack for a tank.
Bloody hell.
Hit the treads. It's the only way you're gonna stop it.
I, I, I need to focus.
No, no, sir, wait for the treads.
No, no, wait!
Ale co? Bez sensu. No dobra. Rozproszyłeś mnie! Co za gość!
Lucas!
<laughs>
Bet you could throw a banger into that tank's hatch.
O stary. A, bo on pewnie ma ten atut z multi. Okej. Nara, szpara i kopara. Piarze. Nara. Nara. Granaty trzeba ugotować. Także kozak. Nie wiem, czy ty żyjesz? Nie żyjesz. Dobra, kozak. No elegancko. Wow, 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 wow. A stan... Zapomniałem, że tutaj jak się kładzie, to nie można celować. Dobra, nieważne, nie było tego. Widzowie. Wiadomo. Bamba. Bamba. <laughs> Bomba. Alright. Nieważne. Jesteś tam? Jest. Kurde, i dalej tak samo celnie strzelasz. No co za chłop snajper, no.
W sumie ciekawe, że to zmienili, że yy, nie można celować, jak się kładzie. Modern Warfare można było. To jest w sumie spoko zmiana z jednej strony, no bo jakby ogranicza możliwości um, takiego, wiecie, no movement ogranicza, po prostu mobilność, nie? No to w multiplayerze ma ogromne znaczenie. I z jednej strony szkoda, no bo jakby dropshoty były taką mega znaną mechaniką i, i każdy jej używał. Z drugiej jednak strony, no sprawia, że trzeba się bardziej nad pozycją zastanowić, aniżeli latać na głupiego. Aczkolwiek no, ja zawsze dropshoty robiłem i jestem ich zwolennikiem, także trochę żałuję, ale spoko. Zawsze to jakieś zmiany i coś. Znaczy wiadomo, że... O kurde, żebym się wpakował. W Cold Warze też było identycznie, natomiast były owijki, które tam pozwalały się dropshotować. Tutaj nie wiem, czy są takie owijki w multi, ale no.
Lucas, search that one on the end.
Dobra. Na pewno tu nikogo nie będzie, dokładnie. Almów hełma przywalił. U. Mogę strzelić? Nie mogę.
It's time. Didn't get very far.
O, typie.
This was a simple raid, and half the supplies we wanted have gone up in smoke.
Sir, there's still one truck down the ridge.
Well, then take some rats and get after them, Jacobs.
Let's go.
No good for sniffing around the dirt.
Jezu, ten chłop to jakiś, kurde, debil. Coś mi się wydaje. Dobry przywódca, nie ma co.
When you're done, walk your asses back to camp.
Are you serious? That'll take all fucking night.
Let's go, Private.
Told you they didn't get far.
Ma typie. Odpoczywasz sobie. No dobra, odpoczywaj sobie.
Watch out, one still alive.
O.
Night, Kraut.
Thought there were more.
One dead in the truck.
Zmienić posiadane wyposażenie ofensywne.
Another to run off.
O, okej.
Then we find him.
Kara, wezmę.
Small rifle than you can handle.
Bigger the better, mate.
Fresh blood. Follow it. Fucking genius idea.
Dopadnij ocalałego Niemca. No i dobra.
The name's Des.
A jak zapierdzielam za nim.
And neither of us give a fuck about your rank.
Nie to co wy, kurde. Czekacie nie wiadomo na co.
Who's he shouting to?
This way.
Oi, this ain't on our maps.
We aren't equipped for this. We can take it. Are you mad? You got me and Lucas.
O, flarę wystrzelili. To niedobrze.
Dobra. Jeszcze jeden. Skąd? Z góry gdzieś. Szkoda, że ammo do kara mi się skończyło. O nie, w środku siedzi. A, to cwaniak. Macie niespodziankę. Jajko. A, nie, okej. Okej. Swoją drogą, a propos multiplayera, to, to musiałbym trochę ponarzekać na niego, jeżeli chodzi o granaty, bo kurde, granatów w ogóle nie słychać. Się praktycznie non-stop tych granatów ginie. Jest to takie kurde niefajne. Czy ten granat wybucha? Tak, on przy, wybucha przy styczności z ziemią, okej. I w tym multi, kurde, to jest straszny problem według mnie, szczerze, zupełnie. O! Halo? Dokąd biegniesz? Kurde! Jaki drifter w ogóle, patrzcie, jak biegnie bokiem. Nice. Jak podskoczył jeszcze. Wesoło. Oj, sorry. Nóż do rzucania. Nice.
They fired a flare on.
Chętnie.
Nobody saw that.
All right.
M P czterdzieści z tłumikiem.
But then we're leaving.
Wezmę. Papka, halo. Mam herbatkę dzisiaj w ogóle jeszcze.
Hey, I found something. You read Kraut?
A little.
Of course he does.
It looks like one of Rommel's officers checked through here to visit a camp up the way. I don't know what kind, I don't recognize these symbols.
Then we go take a look.
The Krauts just lit up the sky. More could be coming. No, we return to base, report to the Major.
We can't report a thing if we don't know what it is. That wouldn't be good soldiering, Jacobs.
No to chyba ten projekt Phoenix, bo tam chyba ten sam znak co na Feniksie.
Fine.
No dobra. Fajnie by było, jakby kampania... Znaczy no dobra, może nie fajnie, bo by się ludzie zesrali znowu. Jak się srałem już od celowniki kolimatorowe, to znowu byłby problem, bo pomyślałem, że może jakoś by ta kampania, wiecie, do zombie nawiązywała.
Directly to the camp. Get off the road before they see us.
Ale no mówię, z jednej strony fajnie, a z drugiej strony problem, no bo nierealistyczne. No shit.
That glow on the horizon.
No ale spoko.
Get to cover quickly!
A ty żyjesz jeszcze, dobra. Dobrze, że wziąłem tą broń z tłumikiem. Daj mi ammo. Nice. Gdzie? A tam są, dobra.
Tu z prawej też będą szli? Chyba nie. Ciekawe, czy was wykryją, ale widzę, że was chyba nie mogą wykryć. I bardzo dobrze zresztą. O nie, tam więcej ich jest. O shit, ale zwaliłem. Pomóżcie, pomóżcie, gnoje. Aaaa! <laughs> Nice! I kurde, nikt nic nie usłyszał. To jest to, poza jednym granatem.
Fuck, another tank! Duck into that house. We can't stay here!
No wiesz co, mapa mi trochę ogranicza, bo tu pewnie się dokładnie nie będę mógł przemieścić. Nie wiem, jesteśmy trochę w dupie, panowie. Chyba że na prawo pojadą. No, trochę się przemieszczają na prawo.
Keep moving.
A gdzie ty chcesz iść za przeproszeniem, jak mamy się do tak, tamtego domu dostać?
Stay out of the light.
Jak typy przechodzą.
Now, go!
Aha, zorientowali się. No i dupa. Już wam myślałem, że go zobaczą i dlatego chciałem zabić tamtego. Ale to chyba rzeczywiście działa tak, że tych kolegów moich nie mogą zobaczyć. O kurde, i stąd, po tym jak ich tak fantastycznie załatwiłem. Ja pierdzielę. No dobra, trudno. Zostawmy ich. A, no ich nie mogą zobaczyć. Dobra, kozak.
Close. Way too close.
Dobrze, że tak zrobili w takim razie.
Fuck, another tank! Maybe we can duck through that house.
Dobra, dawajcie do domku. Teraz to na spokojnie przebiegniemy. Tak. Niepotrzebnie się wtedy zająłem e, tymi typami. I dlatego taki problem się zrobił. <laughs> Nice. No z jednej strony spoko, nie? Z drugiej strony... Aha. No, strzel w niego bez tłumika, debilu. Zajebisty jesteś. Dobra, no to jesteśmy w dupie już. Um, z jednej strony dobrze, no bo tak to wiecie, chodzi tylko o nas. Jeżeli my popełnimy błąd, to, to jest problem. Natomiast nie ma tak w stosunku do... W stosunku do sztucznej inteligencji, która czasami robi takie rzeczy, że no właśnie takie na przykład. No to wiecie, to w takich sytuacjach jakby ich wykrywało, to, to było po prostu do dupy. A wy tam już jest... Mogę odrzucić? Nie! Kuźwa!
Okej, nie wiem dlaczego wyszło tak jak wyszło, ale no niech będzie. Wow. Co się stało?
Through here.
Halo, nogę złamał.
This way.
Nie może slajdować. No dobra.
Hold up. Wait for them to pass.
Whatever these Germans are hiding, it's not really important.
We're clear. Let's go.
You sure you're going the right way?
I'm going the only way, you dickhead.
That's enough, Des. This isn't a joke.
To prawda. Call of Duty nie słynie z wielu dróg do jednego celu.
I need a drink.
With your man Hams, he's got plenty.
What?
He's never shared a sip from his fancy flask.
Well, there should be plenty to go around. He's a bloody lightweight.
If I ever get my hands on that wanker's flask, mm, it's my shout, fellas.
No to jest ten Bren, o którego mi chodziło.
There's one up ahead.
To jest ta broń. Chyba się Bren nazywa właśnie, bo ktoś w komentarzach pisał. Dziękuję za to. Ale to jest chyba właśnie Bren. Pamiętam go z pierwszych Call of Duty.
Looks like we found the German camp.
Elo. Tak, tak. Na pewno w namiocie po prostu suniesz się.
Where is everybody?
W namiocie to trzymają. A zakupy do kopalki, do, do kopalni kry-, kryptowalut?
Des, I think the chap on the left is wrong.
A nie Roml?
He's the fancy bugger.
Seriously?
We're gathering intelligence.
Something you obviously lack, Private.
Hilarious.
No, moglibyście na przykład nie stać na samym otwarciu namiotu.
You sort your places. You know what I see? I see a ton of shit outside that goes boom.
Byłoby mądrze.
Now, what do you suppose we should do about that?
Uh, well...
We should blow it the fuck up.
Jakiś ty durny, jak but.
That's what I call target rich.
A musiałbym zamienić, dobra.
Roadblock on the left.
Czasowy ładunek wybuchowy.
Ammo dump just ahead. Gas depot on the right, just asking to be lit up.
Aha, okej. Dobra, gdzie dokładnie? Tam. Aha. A teraz niby w jaki sposób nie zauważyli? Tak zupełnie szczerze? Chciałbym się dowiedzieć. No. Nie, nie o to mi chodziło. Jak nacisnę dwa razy F? Nie. Okej, jakoś inaczej, super. Aha, czasowy, że on, okej, sam z siebie wybucha. Myślałem, że coś na zasadzie C cztery. Dozo, druga wojna światowa. Nie pajacuj. Sorry, sorry. Dobra, no chyba tu muszę podłożyć, tak? Po prostu. Wątpię. Chciałem się poskradać, no jak mnie niby zauważyli tam? Ja jestem w dupie. Mhm. To nie wybuchło za bardzo. No dobra, trudno.
<laughs> Shotguny. Beka z was. Shotguny. No to beka. Dawaj ammo. Gdzie wy jesteście? Nie ma już nikogo tam, dobra.
I'm gonna blow it from the inside!
Już nie ma nikogo? No, ktoś tam się darł. Chłopy, gdzie jesteście? Chłopy! Ucieknij przed wybuchem za dziesięć sekund. Dobra, chillera. Eee, zdążę jeszcze wziąć na luzie. Oko. Dobra, to co jeszcze mam zniszczyć?
Move, move, it's gonna blow!
To już chyba zniszczone, czy nie? Nie zniszczone. A, bo czołgi mam zniszczyć jeszcze, dobra, okej. Mogło od razu je oznaczyć, szczerze. No ale dobra. Ammo sobie weźmy. Nie wiem, dlaczego ten pierwszy tam nie wybuchnął. Czy muszę tam coś konkretnego zniszczyć? Bo tu też pokazuje tak o. To co, na ścianę mam rzucić? Jaki to ma sens? Że to chyba istotne, co jest w środku, nie? I don't know. Zobaczymy, czy ten się zniszczy. Nie. Do czego wy ode mnie chcecie? A, tam jeszcze czołg nie zniszczył się. Okej. O, siema! Jakiś większy ten bunkr. Bunkr. O, M W, halo? Dźwięki drzwi z M W. Spoko. Aha, i tutaj różne rzeczy. Dobra, czyli tam, nie wiem, może wejścia nie zauważyłem. No i dobra, i spierdzielamy.
Clear out, clear out!
Ledwo. Dobra, dobra, ja mam życia. O, tu byli! Ale beka. Dobra, ale tamten bunkier zniszczyłem, to chyba się zapisało. Ale spoko, bez żadnej śmierci jak na razie, także gituwa. Nie zapisało się. No dobra. Dawaj to.
Clear out, clear out!
Nice.
Put the fuels up and the tanks are gone! Trucks inbound! Light up those trucks!
A, czwórką mogę zmieniać.
Główka. Ale osłonę chłop przyjął. Nie, nóż do rzucania. Myślałem, że mam jeszcze jedną. A, bo sobie zmieniłem przez przypadek. Dobra, nieważne. Macie jeszcze. No do widzenia. Dobra, czyli jeszcze czołg został, tak czy siak. Jeden. Dobra, nie ma problemu. I tu co mam zniszczyć? Bo ja tego przejścia nie widziałem. Może zamknięte było albo coś? Nie wiem. Wow, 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 wow. Chill, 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 chill. Dobra.
Go, go, go!
Fajnie jak tak wychodzi na styk. To jest bardzo spoko.
Lucas!
Ne. Mhm, czyli granatem go zniszczyłem. No i dobra.
Fuck me, that was glorious, Lucas!
No, w trójkę całą bazę rozwaliliście, z pewnością. No, co jest?
Wait, you guys hear that?
Szamoloty. <laughs> Zniszcz sztukasa.
Hit that donkey now while it's searching for us!
No dobra, nie będę udawał, że pewnie pilota da się zniszczyć, więc... Um, hmm. Czy mam po prostu w niego strzelać? Nie będzie tu żadnej wyrzutni albo czegoś? A co, bombę mam w niego rzucić? To by było w sumie śmieszne. No kurde. No chodź tu, ty wiesz, spróbujemy. Na pewno się uda. <laughs> A to by było śmieszne, jakby mi się udało. Hmm. No dobra. Hmm. W środku były jakieś, kurde, R P G i tak dalej. Z tego co widziałem, jakieś takie wybuchowe rzeczy. Mam strzelać po prostu do niego? Nie, nie gadajcie, że mam po prostu do niego strzelać. Chyba naprawdę muszę tylko do niego strzelać.
No i co? Gdzie on jest? Okej, nie chcę przyjechać. Dobra, spoko. Przylecieć, lol. O, buchło. Chodź tu, panie samolocik. No, dawaj, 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 dawaj. Gdzie jesteś? Hmm. Prędkość pocisku zabójcza. A kurde, za blisko stałem. Eee, hmm. Nie no, autentycznie mam do niego strzelać po prostu z karabinu? No, jaki to ma sens? Come on. Kuź debele. Gro, co ty robisz? Jeszcze pół godziny czekania, aż on nawróci, ja pierdzielę.
Driving up the airstrip! He's circling around!
O, wow, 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 wow. Sorry, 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 my bad, my bad, my bad. No i dupa. Nie, nie zmieniaj. Boże, jak dobrze, że ten debil jest większym debilem ode mnie. O co ciężko, nie mówię, że nie. A przesuń morda.
Shoot that fucking skywanker!
Nie, nie, nie rozumiem tego sztukasa autentycznie. Ten z tego Brena powinien nawalać, bo on, Bren chyba ma niezły kaliber. Tak, no autentycznie muszę do niego strzelać po prostu. Dobra, no. Tylko nie wiem, czy tu mogę strzelać do niego, czy to w ogóle coś daje, czy dopiero jak nalatuje. Elo, nie chcesz mi tego dać może? No właśnie.
Dupy takie. Hmm. Hmm. A jakby pancerz Shreka go trafił, to... Ze Shreka? No chodź, chodź. Ja pierdzielę. Głupota, Jesus. Nie podobało mi się to. Absolutnie. Nie zgadzam się z tym. No fartownie, nie powiem.
On the coast of Italian Libya, an Australian private and a group of rats had given Rommel a huge black eye. Their actions should have earned them medals, and maybe even a shred of respect. Hams didn't see it that way. Their reward was some time in the brig.
Bo to debil.
However, all Richter seemed to care about was Rommel and his connection to Freisinger. That fool would listen to Lucas as long as we needed him to.
Oh, I caught tunnels. What was the rest?
We have very little time. Tell me, what did Freisinger want with Rommel?
I thought you wanted to know about our team.
Answer me now, or our deal is off.
Okay, okay. Don't get your undies in a twist.
Lucas piled it on like a champ. He didn't have to tell Richter anything more than the lies that Nazi already told himself. That was the Third Reich for you. Their reality was delusion. You'd think we'd need a miracle for Lucas to pull this off. The thing is, he was like a magnet for that kind of luck. There's that saying about lightning striking twice. Yet Lucas had managed to find himself first at Tobruk and then at El Alamein. The world knew of an Allied victory in North Africa, but it wasn't because of British commanders or mighty tanks.
Czyżby czołgi?
Lucas had the untold story, and Richter was eating it up.
Mmm. Okej, ale zagramy to w następnym odcinku. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Trzymajcie się i dozo.